Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam, jak korzystać z laminarki. Najpierw trzeba laminarkę włączyć. Zawsze po boku będzie przycisk do tego. I właśnie. Jak włączycie, usłyszycie jeden dźwięk jako wiadomość, że laminarka jest już włączona. Później trzy dźwięki jako wiadomość, że laminarka jest już gotowa do użycia. Na razie jest ustawiona jako tryb zimny, ale my chcemy ustawić na tryb gorący 75 albo 125. Przeciskamy, żeby zmienić tryb. I tutaj, jeśli chcemy korzystać z trybu gorącego, to laminarka potrzebuje nieco czasu, żeby się rozgrzać. W tym czasie, żeby zalaminować tą oto kartkę papieru, potrzebujemy specjalnej folii do laminacji. Na szczęście można ją zakupić w każdym sklepie z artykułami biurowymi. Właśnie usłyszeliśmy trzy dźwięki. Oznacza to, że możemy zacząć laminację. Obecnie ta folia się rozszerza, tak? Powinna, bo jakoś musimy wprowadzić papier. I to jest ważne, wkładamy tę folię stroną, która się nie rozszerza. I jak widzicie, mamy ładnie zalaminowany papier. Uważajcie, bo na początek jest jeszcze gorące. Zwłaszcza ta część, która wyszła ostatnia. Jak można zauważyć, już folia się nie rozszerza, tylko jest sztywna. Oczywiście po zakończonej pracy trzeba wyłączyć laminarkę. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.